U nas zmiany na podwórku. Dziś jest dwudziestego trzeciego lutego. Kończą się buraki, wysłodki buraczane, które były zadawane, hmm, nie pamiętam od kiedy, w grudniu. Wiecie, że nic się nie psuje, wszystko jest ok. Troszkę przymarzało, ale to była taka zima, że, że naprawdę. Było tak, przywiezione, ciepłe, przyduszone turem, na to poszła folia, na te wytłoki i później przysypaliśmy po całości ziemią. I na to jeszcze raz taka plandeka poszła, żeby tam nie, nie spływało. No i po trochę, po trochę to wszystko fajnie tutaj nam wyszło. To jeszcze parę dni, jeszcze tydzień pewnie już będzie. Już odkryli, odkryliśmy całkowicie, także, także jak nawet zmokną, to będzie dobrze. No tutaj to, co karczowaliśmy, tutaj drzewo jest, powoli tam się to robi. No i tutaj chciałem właśnie wam pokazać, że już jest zakończone są drzwi. Jeszcze, jeszcze faktycznie tam około pół dnia zostało takie do perelki. Tutaj i tutaj. Kilka dni zeszło, no w sumie dwa tygodnie, ale, ale to było, chłopaki czworo robiło, czterech, przepraszam, czterech chłopców. Yy, tu kolega Henyny to też tam jest, on się udziela na YouTubie, także może komuś tam coś napisał, to serdecznie go pozdrawiamy. Yy, nagram, znaczy nagrałem już film z tego, yy, zrobienia tego, tych drzwi, także to wszystko skomponuję tam i wpuszczę, także będzie, będzie dobrze. Zadajcie pytania, jakie tam profil jest, cztery na cztery, tutaj z dwójką ścianką. O ten cztery na cztery, tu jest, kurde, już nie widać. Ten jest cztery na dwa, wysokość drzwi cztery metry, szerokość też prawie cztery. Okna z poliwęglanu, szyby takie, takie jakby plastikowe, komorowe, sześć milimetrów, bardzo fajne. No i na to czekałem od jesieni. Tamta firma, co mi robiła ten budynek, to robi co innego, także poprosiłem kolegę, to mi to fajnie zrobił. Także będziemy, zasubskrybujcie mój kanał, kto tam jeszcze nie subskrybował, to będzie po kolei wszystko, <clears throat> wszystko tam pokazane. Tutaj krówki, te jałówki limuzę, one już koło roku mają. Jedna jest od krowy takiej czarno-białej, mięsnej mieszance, także taka, dlatego ma białą łezkę. Tutaj też chciałem, chciałem No i właśnie, i to jest ten problem, ten stres. Chcę mówić, a się zacinam. Yy, chciałem pozdrowić Bieszczadzkie rolnictwo. Nie pozdrowiłem go, jak byłem w Tatrach, dlatego że właśnie to była sytuacja, co przed chwilą, że się zestresowałem i nie mogłem sobie przypomnieć, jak się nazywają Bieszczady. Bieszczadzkie rolnictwo jest taki kanał, ma kolega około stu krów mamek limuzę, także, także tam jest naprawdę też fajna, fajna sprawa. Pod tym filmem będzie na dole link, to serdecznie polecam, bo naprawdę jest bardzo fajnie tam ma i, i na pewno będzie miał dużo, dużo filmów z tego. A pamiętajcie, że się zaczyna zaraz sezon. Także tutaj będziemy wszyscy po trochę, po trochę to wszystko nagrywać. Też chciałem polecić Angusy T V. Angusy T V taki kanał, też go dam link do niego <clears throat> pod filmem, bo też tam jest, on ma Angusa, nie limuzę, ale to akurat chodzi o to, że tam zaczął produkcję od początku, kupił dziesięć jałówek zacielonych, no i tam zaczyna się właśnie hodowla. Można podejrzeć u niego, bardzo też dużo opowiada, dużo tam live'ów robi kolega, także no też polecam. Polecam też kanał Macieja, też ma krowy limuzę i Kobieta na gospodarstwie, kolejny kanał, to jest taki, że taki kanał, że krowy są w górach, w Alpach, w Austrii i tam też będzie budowa nowej obory. Od maja ma się zacząć, także też tam będzie dużo do zobaczenia. I także serdecznie polecam te kanały i na pewno wiele innych też jest fajnych, także, także można się wiele nauczyć od tego, tam podejrzeć, coś popytać. No i tak pokrótce tyle. Także mówię, zasubskrybuj mój kanał, kto tam mnie nie subskrybował, i dzwoneczek z boku, to będą powiadomienia przychodzić, kiedy ja wpuszczam film. I jest temat, co tam? Jest temat taki, że właśnie po kolei tutaj pokazujemy, jak gospodarstwo cały rok trwa, jak, jakie tam prace są, no i, no i ciekawie jest. Także pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia.